Witómë waji wszëtczich tutaj z Kaszëb w Kòlbùdach. Baro Bóg zapłac za to, że ma, mòżema tu sã zeńc ze wszëtczich partów Kaszëb. To, co nas wszystkich łączy, to je miłosc do Kaszëb. I chcemy wyznawać w Dniu Jedności Kaszubów, że jesteśmy razem, że wyznajemy podobne wartości.
dwadzieścia dwa tysiące dzieci w tej chwili w chyba trzystu sześćdziesięciu trzech szkołach uczy się języka kaszubskiego. I cały czas tych dzieci przybywa. Jest nas tylu, że możemy bez dwóch zdań powiedzieć, że Kaszuby mają się dobrze i są silne.
Przed prawie osiemset laty wynurzyliśmy się z mroków historii. Pojawiliśmy się na dokumencie papieskim Bogusława Pierwszego, kaszubskiego księcia, który wiek wcześniej, w, lat, w latach tysiąc sto trzydziestym do tysiąc sto osiemdziesiątego siódmego, panował w Szczecinie. W tym dokumencie nazwano księciem Kaszubów, Dux Cassubiae. I od tego czasu istniejemy. I my jako Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie robimy wszystko, abyśmy trwali, abyśmy się znowu nie musieli zanurzyć gdzieś tam w mroki historii. Chcemy trwać. I na tym polega nasze zadanie, nasza misja i również to, że się co roku spotykamy w Dniu Jedności Kaszubów i na Zjeździe Kaszubów.
Spy Guy Pomorskie to niesamowita rodzinna gra. Możemy zobaczyć wszystko, co jest najpiękniejsze na Pomorzu. Muzeum w Swołowie, Zamek Książąt Pomorskich w Słupsku, gdzie znajduje się największa wystawa Witkacego. Możemy zwiedzić E C S, możemy zobaczyć Stocznię Gdańską, możemy dowiedzieć się, co to jest burczybas albo diabelskie skrzypce. Dziś odbyła się premiera też wielkoformatowej gry Spy Guy Pomorskie. Dziesięciometrowa wielka plansza została rozwinięta w sali gimnastycznej w szkole w Kolbudach i dzieci mogły pokazać, jak fantastycznie spędzają czas podczas gry. Szukały najróżniejszych znajdek i były zachwycone tą zabawą.
Tak zwana regionalna gra kaszubska. Coś, co łączyło rodziny, dom i znajomych. Trzymamy w ręku cztery karty. Jest to naprawdę w sumie, można powiedzieć, łatwa gra, a zarazem tak skomplikowana, nawet trudniejsza od brydża. Cztery damy to jest najwyższa gra, która właśnie jest w tej karcianej rozgrywce. I dlatego Baśka.
Czy wiecie, jaki jest rekord? trzysta siedemdziesiąt jeden. Próba bicia rekordu Polski w jednoczesnej grze na akordeonie. Dzień Jedności Kaszubów dwa tysiące dwadzieścia cztery. Liczba grających i podaję od tyłu. cztery, cztery, no i najważniejsza jest ta z przodu. No niestety, dwieście czterdzieści cztery, ale wielkie brawa dla was.
Brawo, brawo, gorące brawa dla wszystkich akordeonistów! Brawo, brawo!